Od początku lutego pod Starostwem Powiatowym w Pruszczu Gdańskim funkcjonuje Urzędomat. Czym jest to urządzenie oraz co najważniejsze, jak je obsłużyć, dowiedzą się Państwo z naszego materiału.
Jest to dla nas bardzo ważny dzień, ponieważ właśnie uruchamiamy Urzędomat. Narzędzie służące do całodobowego odbioru w całkowicie bezpieczny sposób dokumentów, dowodów rejestracyjnych i tablic rejestracyjnych. Posiadamy 91 skrytek, z czego 34 skrytki są o poziomie ułatwionego dostępu dla osób z niepełnosprawnościami. Zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do korzystania z tego narzędzia.
Teraz Państwu opowiem, jak będzie wyglądał proces odbioru dowodu rejestracyjnego z naszego urzędomatu. Żeby odebrać taki dowód rejestracyjny, trzeba wpierw pobrać wniosek. Wniosek możemy pobrać podczas rejestracji pojazdu lub na stronie internetowej albo przy wejściu do Wydziału Komunikacji. Wypełniony wniosek możemy złożyć podczas rejestracji u urzędnika lub w punkcie podawczym naszego starostwa, a w najbliższym czasie będzie dostępna skrzynka podawcza, gdzie będzie można złożyć dokumenty całodobowo. A teraz czas na odbiór dokumentów. Pokażę Państwu, jakie to proste. Dokumenty są gotowe do odbioru w momencie, kiedy otrzymamy kod sześciocyfrowy SMS. W momencie otrzymania SMS-a możemy się już udać do naszego urzędomatu, gdzie klikamy na ekranie jeden raz, po czym możemy wpisać numer telefonu. Urzędomat poprosi nas o wpisanie sześciocyfrowego kodu, który jest w SMS-ie. Klikamy dalej. Urzędomat poprosi nas o zaakceptowanie regulaminu, który możemy przeczytać na naszej stronie internetowej. Ostatnim etapem odbioru dokumentów jest złożenie naszego podpisu. I gotowe.
Urzędomat to odpowiedź na potrzeby osób aktywnych zawodowo oraz wszystkich ceniących swój czas.
Odpowiedzią na Państwa potrzeby i rozwój cyfryzacji jest powstanie tego urzędomatu. Także serdecznie zachęcam do skorzystania z tego urządzenia i załatwienia swojej sprawy szybko i wygodnie. Bez pośpiechu, bez kolejki. Urzędomat jest dla Państwa dostępny 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
Jeśli podoba się Państwu to, co robimy, zachęcamy do polubienia nas na Facebooku oraz postawienia nam kawy. Wszystkie linki znajdą Państwo w opisie.